No jestem zbudowany, ale na Łuków, na powiat łukowski zawsze mogliśmy liczyć, bo zawsze tutaj te spotkania kandydatów różnych wypadały bardzo dobrze, a to wypadło niedobrze, a bardzo rewelacyjnie, czyli ja muszę podziękować właśnie mieszkańcom Łukowa i powiatu, że przybyli tak tłumnie i że ta aula no, pękała w szwach dzisiaj, można powiedzieć, a entuzjazm było widać i słychać.
Wielokrotnie pan Nawrocki powtarzał i chwalił powiat łukowski i współpracę z samorządowcami, samorządowców, z parlamentarzystami i przyciągnięcie wielu pieniędzy na ten nasz teren.
No i też powiedział, że jedną z pierwszych takich decyzji, również bo mówimy o budowaniu programu pana Karola Nawrockiego, będzie przywrócenie tych programów dla samorządów. Bo jeśli ja bym dzisiaj zapytał samorządowców, ile otrzymali w 2024 roku z tak zwanych środków rządowych, naprawdę byłoby to niewiele, a z KPO dokładnie zero. Z tego słynnego KPO, o które tak mówiono, że to będzie kraina mlekiem i miodem płynąca, a ta kraina była miodem i mlekiem płynąca do roku 2023. Te wszystkie programy, ochrona zabytków, programy inwestycji strategicznych, no miliony, które przypłynęły do powiatu łukowskiego, które zostały doskonale wykorzystane przez naszych samorządowców ze wszystkich opcji. To przecież pan redaktor najlepiej wie, że bywaliśmy wspólnie na różnych otwarciach i w mieście Łukowie, w różnych gminach i tych inwestycji naprawdę było multum.